Witaj! W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, dlaczego Polacy nie ufają i jak sprawić, żeby Polacy zaczęli ufać, jeżeli sprzedajesz swoje usługi, produkty, mentoringi, coachingi jako usługi high-ticket. Tak, jeżeli cenisz swój produkt za więcej niż dwa tysiące złotych, to prawdopodobnie zauważyłeś, że coraz częściej ludzie mówią coś w tym stylu. Muszę to przemyśleć, ja nie podejmuję decyzji teraz, ja mam taki proces zakupowy, że muszę o tym porozmawiać z moim partnerem, partnerką, yy, sprawdzę za miesiąc, dowiem się, dowiem się więcej, przeszpieguję Twoją konkurencję i tak dalej. Jeżeli słyszałeś takie coś na rozmowach sprzedażowych, to wiesz, że to jest uporczywe. Aktualnie w T E W S Consulting jesteśmy na skali. Aktualnie wydajemy większe pieniądze na reklamy, skalujemy, rozwinęliśmy zespół, mieliśmy świetne rezultaty, jeszcze, jeszcze przyjmujemy coraz więcej klientów i aktualnie przeprowadzamy mnóstwo rozmów sprzedażowych. W ciągu ostatnich dziesięciu rozmów usłyszałem około cztery pięć razy, że dana osoba ma proces zakupowy i że sparzyła się na kimś innym, pracując z kimś innym i mówi, że, ten mój, że mój produkt jest świetny, podoba jej się, ale po prostu ta osoba musi to sobie przemielić, musi to przeanalizować i to jest jak najbardziej okej. Sam pewnie tak masz, ja też tak mam, jeżeli kupuję jakieś droższe, że ja kupowałem ten laptop przykładowo sam przed sobą, MacBooka, tak samo robiłem, przecież przechodziłem przez różne elementy, czytałem o tym i tak dalej, i tak dalej, musiałem się, się, się z tym przespać. Ale dlaczego ludzie tak mają? Dlaczego Polacy tak mają? Przykładowo za granicą jest dużo łatwiejszy próg wejścia. Ten sceptycyzm za granicą jest wysoki, ludzie są sceptyczni i nie ufają aż tak bardzo, ponieważ już się przejechali na innych osobach, ale jednak jest to na takim poziomie, że te usługi droższe się sprzedaje łatwiej. W Polsce tak będzie za dwa trzy lata dopiero. Ale co zrobić, jeżeli mamy ten moment, że możemy sprzedawać te usługi właśnie takie droższe, high-ticketowe i jednak ci ludzie nie są przyzwyczajeni do wydawania pięć, dziesięć, piętnaście tysięcy złotych na jakiś produkt, usługę, która im realnie pomoże, bo wiesz, że masz dobrą usługę, wiesz, że możesz im pomóc. Co zrobić, żeby te osoby przekonać? W tym filmie powiem Ci konkretnie, jakie kroki możesz podjąć, żeby to zrobić na podstawie mojego przykładu. Ale zanim do tego przejdziemy, ja muszę Ci powiedzieć, czym się zajmuję. Muszę Ci to nakreślić. Aktualnie pomagam ekspertom, trenerom, autorom, agencjom marketingowym, usługodawcom online sprzedawać, tworzyć, skalować biznesy na podstawie usług high-ticket i nie tylko. W opisie tego filmu masz film, w którym wyjaśniam dokładnie, czym się zajmuję, ale nie o tym, nie chcę Ci nic sprzedać. Chcę po prostu powiedzieć Ci, czym się zajmuję i dlaczego wiem, o czym mówię. Wiem, o czym mówię, ponieważ zajmuję się tym od ponad półtora roku i pracowałem z klientami, którzy są, i pracuję, i pracowałem, aktualnie pracuję, bo przejęliśmy nowego klienta, który aktualnie generuje kilka milionów przychodów rocznie. Dlatego też wiem, o czym mówię. I ci klienci, którzy już nawet są w marketingu, robią takie ogromne sumy, ufają mi i po prostu zaczynają pracować ze mną. Dlaczego? Dlatego, że wiem, o czym mówię. I w tym wideo chciałem Ci powiedzieć, co masz zrobić, żeby Polacy zaczęli Ci ufać i żebyś mógł sprzedawać Twoje usługi chociaż nieco prościej, nieco łatwiej. Zacznijmy od tego, że masz te fundamenty, masz ofertę high-ticket, masz ją sprawdzoną, wiesz, że ludzie chcą ją kupować i chcesz sprzedawać jej więcej. Masz ten przekaz ustalony, masz jakiś tam lejek, generujesz rozmowy, ale na tych rozmowach jest blokada.
I co wtedy możesz zrobić? Możesz zrobić kilka rzeczy. Po pierwsze, to co możesz wprowadzić, to możesz wprowadzić sekwencje nurtujące na e-mail. Sekwencje, które nurtują Twojego potencjalnego klienta w ten sposób, że oni, on będzie ogrzany przed tą rozmową i Ty przykładowo możesz do niego zadzwonić przed rozmową, możesz do niego napisać es em es a, możesz mu pisać maila, czy te rzeczy e, przykładowo, czy, czy przez te rzeczy przeszedł, czy odrobił tą pracę domową. Jeżeli tego nie, nie zrobił, to możesz odwołać to spotkanie i powiedzieć, że Ty pracujesz tylko z osobami, które realnie przez to przechodzą. To jest jedna możliwość, czyli wdrożenie e-maili. Drugą możliwością jest budowanie całego ekosystemu. Skupienie się na obszarach, które edukują, ale również budują ekstremalnie duże zaufanie co do Ciebie. Bo zobacz, jak Ty oglądasz ten film i przykładowo jesteś ekspertem, trenerem i byś chciał, żeby, chciałbyś, żeby ktoś Ci pomógł w stworzeniu oferty, może jej udoskonaleniu, być może byś chciał, żeby wdrożył Ci systemy marketingowo-sprzedażowe, być może chciałbyś, żeby Cię nauczył i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przykładowo ja, to w dużym skrócie, jeżeli ty oglądasz taki film i widzisz, że ten film jest dla Ciebie wartościowy i on Ci pomaga, to ja buduję z Tobą ekstremalnie duże zaufanie. Ja to mówię zawsze, ekstremalnie duże zaufanie. Chodzi o to, żeby to zaufanie zbudować, bo po pierwsze, jeżeli osoba ogląda film na YouTube, jeżeli ja oglądam, jeżeli ty oglądasz ten film na YouTube'a, to po prostu podświadomie mózg nie czuje, że to jest film, on czuje, jakby z tą drugą osobą rozmawiał, czyli ja aktualnie jakbym spędzał z tobą czas. I tak samo Ty możesz to wykorzystać, budując Twój ekosystem na temat treści. Jeżeli film jest, im jest film dłuższy i im, i im ekspozycja jest dłuższa na Twoją osobę i na Ciebie w Twoim ekosystemie marketingowo-sprzedażowym, tym jest większa szansa, że dana osoba od Ciebie kupi, bo Ci zaufa. Jeżeli ta oferta jest dla niej, to po prostu ona się zdecyduje na Ciebie, a nie na konkurencję przykładowo. I tak to po prostu działa. Kolejna sprawa jest taka, dlaczego Ci o tym mówię? Mogę o tym nie mówić, mogę, mogę teraz ukrywać to, że wiesz, powiedziałem Ci wprost, że ja to robię dlatego, żebyś ode mnie coś kiedyś kupił, ale ja jestem marketerem. Ja jestem osobą, która chce Ciebie tego nauczyć. To jak mam ci tego, jak, jak mam Ci zbudować zaufanie, jak nie powiem Ci tego wprost? Jeżeli realnie Ty zauważysz, że to, co ja mówię, jest sensowne, to być może się umówisz ze mną na rozmowę, być może ode mnie kupisz. Ale jak to możesz Ty wykorzystać? Możesz to wykorzystać w banalny, prosty, banalnie prosty sposób. Możesz stworzyć od trzech do sześciu filmów na YouTube dłuższego formatu. To może być film, for, format pogadankowy, tak jak ja teraz mam e, o godzinie dwudziestej pierwszej zero jeden, po jedenastu godzinach pracy, gdzie stwierdziłem, że nagram ten film jeszcze na koniec dnia dla Ciebie. Albo to może być film, gdzie przykładowo za, za pomocą aplikacji Loom i takiego narzędzia, takiej strony w w w kropka miro kropka com, gdzie za-, zarejestrujesz się, możesz przedstawiać diagram, możesz nagrać prezentację, jak coś przedstawiasz, możesz zrobić film sprzedażowy, tak? Możesz mieć wiele możliwości. I jak tworzysz takiego YouTube'a albo takie właśnie asety z angielskiego, takie zasoby sprzedażowe, to musisz pamiętać o kilku ważnych rzeczach. To muszą być konkretne rzeczy. Ty nie sprzedajesz konkretnie wdrożenia, tak? To jest bardzo ważne. Ty jako trener, ekspert, właściciel agencji nie mówisz, jak coś zrobić, albo ewentualnie mówisz, ale robisz to jako puzzle, że to osoba musi sobie sama to przeskładać. Nie robisz wszystkiego za darmo. Ty nie chcesz, nie chcesz dawać rzeczy za darmo, ty chcesz bardziej dawać pomysł, ideę, wartość dawać, dawać taki inny sposób spojrzenia, edukować tą osobę i żebyś, żeby ta osoba, która to ogląda, stwierdziła, że ty realnie wiesz na czym, wiesz, że, że się na tym znasz i możesz jej realnie pomóc. I Nawet jak osoba podświadomie to ogląda, to ona podświadomie sobie wmawia, że okej, ten chłopak, ta dziewczyna wie, o czym mówi i ona może mi pomóc. Jeżeli on przyjdzie potem z tobą na rozmowę, to jest dużo większa szansa, że od ciebie kupi. I to jest jedna główna sprawa, czyli ogólnie treści. Czyli YouTube, im dłuższe treści, tym lepiej. Te treści muszą być edukujące, muszą odpowiadać na pytania, na obiekcje zbijać, przedstawiać Twoją ofertę. To może być sprzedażowe, ale to nie musi być sprzedażowe, tak? Przykładowo ja mówię wprost, jak chcesz, to wejdź w opis i e, przykładowo sprawdź, czym się zajmuję, ale ja nie mówię, że zrób to konkretnie teraz i, i Cię wzywam do działania, bo to jest też moja przykładowo, e, moja osobowość i moja strategia, tak? Ty możesz mówić konkretnie, że umów się ze mną na rozmowę poniżej, po, każ- po każdym filmie. E, I dlatego tak bardzo ważne jest budowanie tego autorytetu właśnie na tych platformach takich dłuższych, jak YouTube, e, albo przykładowo jak potem e-mail, nagrasz film na YouTubie, tak, który nie, nie masz być YouTuberem też pamiętaj, ty nie masz być YouTuberem, ty masz być biznesmenem albo bizneswoman, czyli masz być przedsiębiorcą, osobą, która prowadzi biznes i wykorzystuje ten asset YouTube'a, ten, te zasoby YouTube'a jako narzędzie nurtująco sprzedażowe, ok? I na YouTubie mamy trzy różne elementy lejka. Bo jak mamy lejki sprzedażowe, to są takie systemy, mamy tofu, mofu, bofu. Tofu to jest góra lejka, mofu to jest środek lejka i bofu to jest dół lejka. Mam nadzieję, że o tym wiesz. Jeżeli nie wiesz, to nagram o tym film, napisz w komentarzu. Nie? <laughs> I, i będzie, będzie spoko. Tofu to jest góra lejka, to jest do osób, które Ciebie nie znają. Możesz tworzyć dwadzieścia do trzydziestu procent filmów dla osób, które realnie Ciebie nie znają. To są, są rzeczy, które po prostu em, takie są bardzo przyswajane. Przykładowo, jak jesteś trenerem fitness, to możesz powiedzieć, dlaczego trenowanie pięć razy dziennie Ci przykładowo nie pomaga. To jest film, tak, dla większej ilości osób. Potem w MOFU możesz tworzyć filmy, gdzie przykładowo są nurtujące. Przykładowo to jest em, odnośnie jak wygląda praca ze mną. Jak, jak to działa, że mamy takie wyniki u klientów. Co zrobiłem pracując z tym klientem. A przykładowo BOFU, ten dół lejka, to są tylko i wyłącznie filmy z wywiadami z twoimi klientami, z opinie twoich klientów. To są takie filmy, gdzie robisz tak zwany breakdown, co zrobiłeś z klientem przykładowo, przez co przeszliście, co wdrożyliście. I te filmy BOFU wysyłasz osobom, które realnie się umówiły z tobą na rozmowę, żeby ogrzać ich. Tofu to są filmy, które wysyłamy osobom, które nas nie znają albo oglądają te osoby, że które budują nam kanał, społeczność, a Mofu to są filmy, które są tymi pomiędzy, czyli nurtują od nieznajomego do osoby, która jest potencjalnym klientem i się umówi na rozmowę. Więc tak tworzymy YouTube'a. Kolejna sprawa, Instagram. To jest Twój ekosystem, to jest takie całe Twoje centrum. Instagram, YouTube, no i e-mail. To jest, są trzy komponenty, które tworzymy w całość. Oczywiście jest, jeszcze jest Facebook, ale to są, Facebook to jest typowo platforma direct response, że po prostu nie chcemy przekierowywać. Ale na Instagramie, jak masz to przykładowo ten lejek na Instagramie swój, albo prowadzisz reklamę na Instagramie, albo prowadzisz jakieś tam konto, gdzie masz do konkretnej niszy jakąś tam ofertę i tak dalej, nie będziemy teraz wchodzić w szczegóły. Oto w dużym skrócie, to co możesz zrobić, to po prostu możesz tworzyć krótkie treści. Ale jakie krótkie treści tworzyć? Treści propagandy. Na moim kanale kilka filmów temu, tak naprawdę to było dwa trzy tygodnie temu, stworzyłem film odnośnie treści propagandy. Musisz je wdrożyć. Koniecznie obejrzyj ten film, dowiedz się, czym one są, bo one Ci pomogą. W dużym skrócie to są treści, które odpowiadają na pytania Twoich potencjalnych klientów, naj-, najczęściej zadawane, na pytania, które się rodzą z tych pytań, na obiekcje, e, dodatkowo nurtują, edukują, budują zaufanie i tak dalej. Więc te wszystkie treści, ten content wykorzystuj nie żeby robić wiralowe rolki, nie żeby robić to organicznie, ale rób to st- strategicznie i używaj płatnych reklam, żeby to napędzać. Jak to wszystko skomponujesz i wprowadzisz przykładowo jeszcze lejek Tripwire, który Ci pozwoli na sprzedaż taniego produktu w funkcji S L O, czyli Self-Liquidating Offer, czyli taka samonapełniająca się oferta. Tak? Czyli przykładowo masz ofertę high-ticket dla kobiet, y, które mają problem z Hashimoto, jesteś dietetyczką, e, tak, albo dietetykiem, no to przykładowo możesz dać produkt wejściowy, y, przykładowo dwadzieścia jeden dni, aby wyregulować Twoje hormony, jak masz Hashimoto. To jest produkt za sto złotych, a to jest produkt, program za cztery tysiące złotych. No jak osoba kupi to za sto złotych, to masz na niej numer telefonu, imię, ma ten produkt, ona się ogrzała, masz dostęp przykładowo do grupy na Facebooku na niej i możesz ją nurtować. Jest wiele strategii, ale koniec końców cały core polega na tym, że Ty musisz stworzyć całe centrum, cały ekosystem nurtujący. I w momencie, kiedy to stworzysz i zbudujesz tą markę osobistą, to nie zajmuje tydzień, dwa tygodnie. To zajmuje trochę więcej czasu, trzy, sześć, dziewięć miesięcy, ale jeżeli myślisz o biznesie na poważnie, to musisz to stworzyć, bo jeżeli ty tego nie stworzysz, to stworzy to twoja konkurencja. A jeżeli twoja konkurencja to stworzy, to będzie ci trudniej z nią wygrać. I to jest jak najbardziej normalne, jak najbardziej zrozumiałe. Jeżeli to cię zabolało, no to nic nie poradzę. Jedna możliwość, jaką możesz zrobić, to po prostu to wprowadzić. To był taki film luźny, po właśnie jedenastu godzinach pracy. Usiadłem na kanapie, już miałem oglądać jakiś tam sobie film, właśnie dwie godziny zrobić przerwę, poczytać książkę, ale stwierdziłem, że ten film chcę nagrać. Dzisiaj wysłałem właśnie o tym film i dlatego też to zrobiłem, ponieważ miałem na ostatnie dziesięć rozmów właśnie cztery do pięciu osób, które właśnie powiedziały. Ja tak podejmuję decyzję, ja nie kupuję na rozmowach, e, i tak dalej. Ja jestem bardzo chętny, chcę się dowiedzieć więcej. Ci klienci potencjalni tak naprawdę, tak naprawdę dołączą prędzej czy później do mojego programu, ale co zrobić? Budować takie... <coughs> Wybacz. Budować takie, takie filmy jak ten. Spójrz na mój kanał, przeanalizuj mój kanał, spójrz na moje treści. Spójrz na mojego Instagrama, przejrzyj mój lejek sprzedażowy i wyciągnij wnioski i to wdróż. Albo, jeżeli chcesz, to możemy Ci w tym pomóc. W opisie możesz sprawdzić, czym się zajmujemy. Nie, na, nie, nie zachęcam. E, znaczy zachęcam, no wiadomo, zachęcam, ale w dużym skrócie chcę powiedzieć, że nie jest to obowiązkowe. Wiesz, co kliknąć. Jesteś człowiekiem, więc też nie chcę wywierać na tobie presji. Jeżeli będziemy mieli pracować razem, to będziemy. Taki pewnie będzie los. A jeżeli nie, to mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Jeżeli tak, to możesz zostawić subskrypcję, ewentualnie polubić ten film i napisać komentarz, co o tym sądzisz. Co sądzisz o budowaniu całego ekosystemu w Twoim biznesie? Trzymaj się, cześć, ja lecę oglądać film i czytać książkę. Miłego wieczoru albo dnia.